C N B C to jeden z kanałów korporacji medialnej N B C. Telewizja powstała siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i swoją siedzibę ma w Englewood Cliffs w stanie New Jersey w U S A. Jest to kanał poświęcony tematyce biznesowej, czyli co się dzieje na giełdzie et cetera. Skrót C N B C dawniej znaczył Consumer News and Business Channel. Do nadawanych przez C N B C programów należą Closing Bell Scotta Wapnera, Fast Money, Mad Money, Worldwide Exchange, Squawk Box i Squawk on the Street. C N B C nadaje również programy niezwiązane z biznesem, na przykład Cleveland Hustles, Cover to Cover, The Profit, American Greed czy The Suze Orman Show. C N B C jest kanałem globalnym. Posiada wiele kanałów. C N B C, czyli dla U S A, C N B C Europe, C N B C Asia, C N B C Africa z siedzibą w Johannesburgu, ale też kanały retransmitujące C N B C Europe i C N B C Asia, C N B C World, C N B C Latin America. Innymi kanałami są C N B C Nordic, retransmisja C N B C Europe, C N B C Hong Kong, retransmisja C N B C Asia, C N B C Singapore, retransmisja C N B C Asia, C N B C Australia, retransmisja C N B C Asia, Class C N B C Włochy, retransmisja C N B C Europe, C N B C E Turcja, retransmisja C N B C Europe, C N B C Arabia, Zjednoczone Emiraty Arabskie, retransmisja C N B C Europe, Nikkei C N B C Japonia, retransmisja C N B C Asia, C N B C T V osiemnaście i C N B C A W A A Z Indie, retransmisja C N B C Asia i C N B C Pakistan, retransmisja C N B C Asia. Do dwa tysiące czternastego roku do grupy kanałów C N B C należał również kanał T V N C N B C, który dziesięć lat temu, właśnie w dwa tysiące czternastym roku, zmienił nazwę na T V N dwadzieścia cztery Biznes i Świat. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na skrótową.